Witam was w kolejnym odcinku z gry Skoki Narciarskie 2006. W dzisiejszym odcinku będziemy mieli zakończenie sezonu. Zanim zaczniemy, oczywiście zapraszam do zostawienia subika, zapraszam do zostawienia łapeczki w górę, jeżeli chcecie więcej odcineczków. <laughs> Ale zdrabniam. Dobra, lecimy sobie na trening oczywiście. Nie wiem, czy sobie przed tym formę nie pójść. Forma, ktoś mi tam napisał, że nie daje nic, ale daje forma. Sprawdzone info to jest. Pójdziemy sobie przed tym wszystkim formę, żeby była dobra. Przed oczywiście, uwaga, turniej czterech narodów, potem kilka kontynentalnych i to będzie koniec sezonu. Nie wiem, czy damy radę się tutaj do kolejnego sezonu zakwalifikować, do kolejnej kadry, znaczy się nie sezonu. Dziewiąte miejsce jak na razie, no zobaczymy. Dobra, lecimy z zawodami. Zakopane K120, no trzeba się tu skupić na pewno.
Oto przed nami pierwsze zawody z serii Turnieju Czterech Narodów. Jest to...
Dobra, turniej czterech narodów.
Publiczność liczy na tego skoczka.
Wszystkich pomijam sobie.
Na treningach dobrze spisał.
Dobra, pomijam sobie też kwalifikacje.
Skoczek właśnie zajął miejsce na belce startowej.
No i zobaczmy, pierwszy skok w dzisiejszym odcinku oby był dobry.
Mała prędkość na początku.
Pierwsza seria. Dobra forma jest. Pyk.
Doskonałe wyjście z progu.
Troszkę problemów w locie, ale są dobre naprawdę, są dobre warunki.
Idealnie wylądował.
I piękny to był skok chyba.
Osiągnął znakomitą odległość.
Mi się wydaje, że to był dobry skok. Cieszy się zawodnik, także to był chyba dobry skok. O, jakie ładne ujęcie tutaj.
Przyjrzyjmy się jeszcze raz.
Dobre noty.
Teraz
Oto ta
Ósme miejsce, dobrze, dobrze, jest dobrze.
publiczność. Na belce widzimy oczekującego na skok zawodnika.
Kurczę, tak oczekuję długo, że aż trzy razy to powiedział. Dobra. I druga seria. No i tak, niezłe zawody.
Doskonałe wyjście z progu.
O, dobrze, dobrze. No niedobrze, bo niestabilnie, ale dobry skok, bardzo dobry skok.
Idealnie wylądował. Był to skok na bardzo dużą odległość.
111 metrów, noty chyba będą także dobre. No, mogli więcej dwudziestek posypać.
Spójrzmy na powtórkę.
Zobaczmy sobie. No spójrzmy, spójrzmy, spójrzmy. Ale jestem zadowolony z tych zawodów, to na pewno. Uwaga. <laughs> No ładnie. Dosyć daleko już to było. Czwarte miejsce, bardzo ładnie, bardzo ładnie.
Tak wygląda.
I czwarte miejsce w generalce tutaj tego turnieju czterech narodów. Zapisujemy sobie grę, już nie idę teraz w formę. Pójdę sobie w technikę może lądowania lub technikę lotu. Nie wiem, sam. Niech będzie technika lotu, bo bliżej. Okej. Zapisujemy sobie grę, w ogóle sponsora mam? Mam sponsora. Dobra, lecimy z Oberstdorfem K120.
Witamy na skoczni w Oberstdorfie, na drugich zawodach z cyklu Turnieju Czterech Narodów. Mamy nadzieję, że będziemy świadkami porywającego konkursu.
Organizatorzy zapewniali na wczorajszej konferencji, że wszystko jest
Istotny jest także fakt, że turniej Czterech Narodów
<laughs>
zapięte na ostatni guzik i jedyne nie...
jest częścią Pucharu Kontynentalnego.
Elegancko sobie razem tutaj
Na belce.
Do
mówią.
Jeszcze mogłem ja zacząć mówić.
Jesteśmy ciekawi, co pokaże ten zawodnik. Przy odrobinie szczęścia może osiągnąć dobry wynik.
Jakie szczęście, przy odrobinie skilla, a nie szczęścia raczej. Hits.
Znakomicie się wybił.
No, warunki też są, kurczę, ciężkie, naprawdę. Ciężko tego zawodnika utrzymać na środku.
O, bardzo daleki skok.
Ale to było dobre, 119,5 metra, ale się cieszy, jak tak się cieszy, to chyba będzie pierwsze miejsce.
Oto powtórka tego skoku.
No dobra, zobaczmy sobie powtórkę, bo był bardzo ładny skok, no to już sobie zobaczymy. I ładnie tutaj powtórki wyglądają, naprawdę. Szkoda, że z jednego widoku tylko, no ale nie można mieć wszystkiego.
Proszę Państwa,
No proszę bardzo.
Oglądają Państwo wynik.
<clears throat>
Na belce startowej siedzi następny skoczek.
Pierwsze miejsce.
Po nim możemy wiele oczekiwać.
No oby. Pierwsze miejsce po pierwszej serii.
wystartował.
Jeżeli nic tutaj się nie stanie. No ja chociaż tu na tą trójkę bym liczył.
Doskonałe wyjście z progu.
Oj, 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 oj.
To dzisiaj jeden z najdalszych skoków.
No tak sobie. <laughs> Nie no, odległość jest naprawdę daleka. Nawet się nie spodziewałem, że aż tak daleka. Troszkę zachwiane lądowanie, ale to mi nie przeszkodzi w
Oto ten skok jest.
Oto
zwycięstwie na tej skoczni. Pięknie. Barty gry pierwsze miejsce w turnieju Czterech Narodów. I tutaj wzrasta nam prędkość najazdu o 1. No i to mi się podoba. To mi się podoba. W końcu coś się tu ruszyło. Idziemy sobie na trening. Dobra, nie idę na razie może w formę. Jeszcze sobie pójdę. O, w prędkość najazdu sobie pójdę. O. Mało idę w prędkość najazdu. No i lecimy z kolejnymi zawodami. Harrachów K125. Na razie mi dobrze idzie. Żeby tak dobrze poszło dalej.
witamy w Harrachowie na kolejnych zawodach turnieju Czterech Narodów. Wkraczamy w decydującą fazę turnieju i być może już dziś poznamy lidera, a wtedy następny konkurs w Innsbrucku będzie już tylko formalnością.
No dokładnie, tu by się przydało oddać dobry skok.
Proszę Państwa,
Dobre dwa skoki właściwie.
do skoku przygotowuje się kolejny zawodnik.
Może być odepchnięcie, ale mogło być lepiej oczywiście. Musi być stabilnie na najeździe. Może być wyjście z progu, troszkę bardziej na środku, no i będzie dobry skok.
Znakomicie się wybił.
Idealnie wylądował. Był to skok na bardzo dużą odległość.
120,5 metra. Bardzo ładnie, bardzo ładnie, o to nam chodzi, o takie skoki nam chodzi. Szóste miejsce, no.
Widzimy. Jesteśmy ciekawi, co zaprezentuje następny ze skoczków.
Czyli mogło być jeszcze lepiej.
Na treningach był całkiem niezły.
Dobra.
Wystartował.
Ale byle tu, może jeszcze da radę awansować kilka miejsc do przodu. Hits.
Dobrze wyszedł z progu?
No ładnie to wygląda, tak, że będzie daleki skok. Nie!
Wylądował bez telemarku.
Był to skok na bardzo dużą odległość.
Kurczę. Gdyby telemark był, to by było lepiej, naprawdę.
Na treningu oto
Ale ósme miejsce nie jest źle. Generalce dalej pierwsze miejsce, czyli jeżeli ostatnie zawody jakimś cudem uda mi się wygrać, no to No to proszę Państwa, będzie spoko i wygramy cały turniej czterech narodów. Pójdziemy sobie tutaj w technikę lądowania, tym razem sobie pójdziemy. Zapisujemy grę i lecimy z ostatnimi zawodami z turnieju czterech narodów, potem jeszcze kontynentalnych trochę tutaj zawodów. Dzisiejszy odcinek taki dłuższy będzie, mi się wydaje.
Witamy na ostatnich zawodach turnieju Czterech Narodów w austriackim Innsbrucku. Dzisiaj poznamy zwycięzców i przegranych.
Ładna skocznia. <clears throat>
Istotny jest także fakt, że turniej Czterech Narodów jest częścią Pucharu Kontynentalnego.
Dobra, oby była trójka, oby była pierwsza trójka, chociaż w tym turnieju czterech narodów.
Na belce widzimy Na sygnał do rozpoczęcia skoku oczekuje kolejny zawodnik.
Jeszcze by się przydało dobrze w pucharze kontynentalnym.
Wystartował.
Ładnie.
Znakomicie się wybił.
Oj, troszkę tutaj. No nie, ale oj, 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 to było bardzo słabe.
Lądowanie z idealnym telemarkiem, ale nie osiągnął dużej odległości.
O kurczę, zepsuliśmy ostatnie zawody.
Oto tabela z rezultatami pierwszej serii konkursu.
No nie, 44.
Ciekawe.
miejsce, dobra.
Przed państwem
Ale zepsuliśmy. <laughs> Dobra, ale forma była niezła. Dobra, dostałem 2800. Kończyła się umowa ze sponsorem, więc od razu sobie bierzemy. Okej, mamy sponsora, zapisujemy grę. No i wkraczamy tutaj w puchar kontynentalny, końcóweczkę, 2, 4, 6 konkursów. No i idziemy sobie. Mogłem iść, kurczę, miałem iść w formę jeszcze przed tymi zawodami. Jak gdybym poszedł, to może by to było inaczej. A teraz pójdziemy sobie może w technikę lotu. 3 skoki na razie. Już się kasa zbiera, także... Co może? A, to dobra, już od kolejnego sezonu sobie pójdziemy chyba do sklepu na starcie. Tutaj nie wiem, czy się uda. Ale dobra, próbujemy, nie poddajemy się, Lachcika 90.
publiczność.
Pobijamy sobie skok kwalifikacyjny.
Teraz czas na następnego skoczka.
O, odepchnięcie od belki, super. Gdyby było tu kilka zwycięstw, to może by się udało.
Doskonałe wyjście z progu.
No nie.
Nie najlepszy telemark.
70,5 metra.
A na rozbiegu jest... Oglądają państwo wyniki pierwszej serii konkursu.
No nie, 34 miejsce, widzowie. To jest kiepsko, to jest kiepsko. Idziemy sobie na trening. Nie, musimy sobie iść w formę, ewidentnie. Musimy iść sobie nawet 4 formy, uda się. Sprawnie, zadowalająca forma. No formę trzeba czasem iść, daje ta forma. Coś. 15 tysięcy to jest dużo pieniążków. No ale to sobie już zostawimy na początek kolejnego sezonu. Nie wiem, czy w tym sezonie jeszcze uda nam się awansować do kolejnej kadry. Raczej nie.
Dzień dobry. Będziemy, proszę Państwa, a do skoku przygotowuje się kolejny zawodnik.
Dobra, już nie. Okej. To jest mała skocznia. Małe skocznie też nie są wcale takie proste.
Znakomicie się wybił.
O. No i niestety.
Wylądował bez telemarku.
Osiągnął znakomitą odległość.
Gdyby tu był telemark, to kto wie, kto wie, może byłby awans.
Na sygnał do rozpoczęcia.
A teraz to nie wiem, raczej nie będzie.
Oto tabela z rezultatami pierwszej serii konkursu.
O, jest!
Widzimy.
Jest awans do drugiej serii.
Teraz oglądamy skoczka, który Zajął miejsce na belce startowej.
Także przynajmniej jakieś punkty będą. Ale by musiał się chyba cud, ojej.
Mocno wyszedł z progu.
Cud by się musiał wydarzyć.
Dobrze, jednak niepewny telemark.
76 metrów, żebyśmy awansowali
Proszę Państwa.
Tak wygląda tabela.
do kolejnej kadry.
A oto
Mało. Dobra, zobaczmy, na którym miejscu teraz jesteśmy. W kontynentalnym dziewiąte. Trzeba było być w piątce czy w dziesiątce? Już teraz nie pamiętam. Jak w dziesiątce, to dobrze. Jak w piątce, to źle. Dobra. 3 skoki na średniej. Dobra, na małej, bo znowu się przetrenuję, nie chcę już ryzykować. Potem już w kolejnym sezonie może spróbujemy sobie na średniej coś w technikę lądowania. Potrzebuję tej techniki lądowania jeszcze więcej. I lecimy sobie z kolejnymi zawodami Oslo K115.
Dzień dobry. Będziemy mieli dziś przyjemność komentować zawody z serii Pucharu Kontynentalnego.
Dzień dobry.
konkurs zostanie rozegrany na skoczni, o której mówi się, że jej budowa pozwala na skoki daleko poza punkt konstrukcyjny.
Ładna.
Dlatego możemy spodziewać się ciekawego spektaklu.
Tak, pozwala na takie
Na treningach
Teraz jest.
skoki ta skocznia? Nie wiedziałem.
Na skok czeka kolejny zawodnik.
<laughs> Dobra, lecimy.
i rozpoczął skok.
Perfekcyjne odepchnięcie od belki, to jest dobry początek.
Znakomicie się wybił.
Troszkę tutaj mogłem lepiej się wybić, ale dobrze, no, chyba dobrze.
Lądowanie z idealnym telemarkiem.
Osiągnął znakomitą odległość.
Powinno nam to zapewnić awans.
A oto kolej.
O kurcze!
Oglądają Państwo wyniki pierwszej serii.
To na pierwszym miejscu.
Mamy nadzieję, że obejrzymy daleki skok.
Jeżeli będzie tak dobry skok jak tutaj w pierwszej serii, no to zwyciężamy te zawody.
Dobrze zaczął.
Może być, może być, może być, może być, może być.
Znakomicie się wybił.
Jest telemark!
Perfekcyjnie wylądował. Był to skok na bardzo dużą odległość.
107 metrów. Czy będzie pierwsze miejsce? Które będzie miejsce? Które będzie miejsce? Uwaga! Pierwsze! Zwyciężamy te zawody! No i o to chodzi! O to chodzi, o to chodzi.
Oto
No i w kontynentalnym automatycznie tutaj chyba już awansowaliśmy. Jeszcze nie. Przydałoby się jeszcze o kilka miejsc awansować. A ile jeszcze konkursów mamy do końca? 3 zawody. Gdyby tutaj każde zawody wygrywać, to kto wie. Idziemy na trening. 3 skoki. Niech będzie technikę lądowania. No i to wszystko powoli rośnie, kasa się zbiera, jak tak po 3 idę. Już w następnym sezonie na pewno będzie lepiej. Oslo K115 znów.
zapraszamy.
To już sobie widzieliśmy.
Jesteśmy ciekawi. Oto.
Ciekawe.
Jesteśmy ciekawi, co pokaże ten zawodnik.
<clears throat> No. O, znowu perfekcyjne odepchnięcie.
Dobrze zaczął.
To się nie zdarza tutaj często.
Troszkę za wcześnie zacząłem.
Doskonałe wyjście z progu.
Wow, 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 jakie warunki.
Perfekcyjnie wylądował.
100 metrów.
Osiągnął całkiem niezłą odległość.
100 metrów, no nie wiem, czy to była dobra odległość.
A oto tabela z rezultatami pierwszej serii konkursu.
Kurczę. Drugie miejsce.
Proszę Państwa, czekamy na skok tego zawodnika.
Faktycznie była to dobra odległość. Miał chłop rację. Trzeba teraz skoczyć co najmniej podobnie. Kids.
Doskonałe wyjście z progu.
No nie, no.
Lądowanie z idealnym telemarkiem.
92 metry. W pierwszej fazie trochę zepsułem, ale 92 metry.
Był to skok o przyzwoitej długości.
No, które będzie miejsce?
Teraz tak wygląda.
Ósme. <clears throat> Zawsze jakieś punkty. O, tutaj możemy sobie iść w coś. Prędkość najazdu. Sobie pójdę tutaj. Idziemy oczywiście na trening. Twój skoczek może bezpiecznie trenować na skoczni małej i średniej. O proszę, czyli już mogę na średniej. Dostałem info, że mogę na średniej, no to trenujemy już na średniej. Pójdziemy sobie technikę lotu. No i teraz wszystko sprawnie będzie na średniej przebiegało. Dwa ostatnie konkursy, Trondheim K120. Zobaczmy, jak tutaj będzie.
Dzisiaj czeka na fanów sportów zimowych prawdziwa gratka. Zawody Pucharu Kontynentalnego w skokach narciarskich.
Jeśli zawodnicy będą skakać tak daleko jak na nieoficjalnym treningu wczoraj, to konkurs będzie porywający.
Ładna skocznia, ładna.
Mamy nadzieję, że obejrzymy daleki skok.
Na każdej skoczni są tutaj inne kolorki, kurczę.
Na treningach był całkiem niezły.
Ale się ciężko tutaj skupić, tyle tych świateł jest.
Dobrze wyszedł z progu?
Wow, jakie problemy niebotyczne w locie.
Lądowanie z idealnym telemarkiem.
Osiągnął znakomitą odległość.
104,5 metra. Które to będzie miejsce?
Na belce widzimy... Ogląda...
Nie jest tak źle, jak myślałem.
Na skok czeka kolejny zawodnik.
Ale mogliśmy tu spokojnie wygrać, tak mi się wydaje, gdybym tutaj nic nie zepsuł, a troszeczkę zepsułem. Hyc.
Dobrze wyszedł z progu?
Oj. No, jeszcze bardziej chyba teraz zepsułem niż w pierwszej serii, chociaż 102
Perfekcyjnie wylądował.
Tym skokiem osiągnął dobrą odległość.
metry. I zobaczmy, które będzie miejsce w tych zawodach.
A na
Oto przed Państwem tabela.
Do 15 dopiero. Nie damy rady chyba awansować, niestety. Nie damy rady awansować już wyżej. Jak teraz wygramy, to może damy jeszcze o jedno miejsce radę awansować. Lub o może dwa. Ale chyba nie awansujemy do kolejnej kadry. Zobaczymy w każdym razie. Idziemy sobie, proszę Państwa, nie do sklepu, tylko na trening. 3 skoki na średniej i pójdziemy sobie technikę lotu. A co? Technika lotu, formę nie idziemy, bo się nie opłaca już pod koniec sezonu. I lecimy z ostatnimi zawodami.
Dzień dobry, zapraszamy na konkurs w skokach narciarskich.
Dzień dobry.
Zawody, które będziemy dla Państwa komentować, są ostatnimi w tym sezonie i dziś poznamy nazwiska zawodników, którzy staną na podium Pucharu Kontynentalnego. Proszę Państwa,
No nie ja na pewno. <clears throat> No ale dobra.
Na belkę wchodzi kolejny skoczek.
Walczymy do o Boż.
I rozpoczął skok.
Walczymy do końca, miałem powiedzieć, ale już to odepchnięcie od belki mnie troszkę przeraziło.
Mocno wyszedł z progu.
O, i teraz piękny skok.
Doskonałe lądowanie!
Osiągnął znakomitą odległość.
112,5 metra. Zobaczmy sobie może powtóreczkę, bo nie patrzyliśmy na tej skoczni.
Zobaczmy powtórkę.
No zobaczmy. Dobrze mówi. Bardzo ładnie te powtórki tutaj wyglądają, tym bardziej na tej skoczni zorze polarne. Bardzo ładnie. Noty 20.
Ciekawe, jaki Ogląda.
O!
Proszę.
Na belce startowej siedzi następny skoczek.
Czyżby wygramy ostatnie zawody w Pucharze Kontynentalnym? Zobaczmy. Hits. Wow.
Mocno wyszedł z progu.
<laughs> Takich problemów w locie dawno nie miałem.
Znakomite lądowanie.
Dobra, aż mi się nie chce, ale zepsułem.
Tak wygląda tabela końcowa dzisiaj.
20 miejsce mógłby być pierwszy, no.
Oto nas.
Dobra, koniec sezonu. Zająłem 20 miejsce, 7 stówek, 9 miejsce tutaj w kontynentalnym 4800. Kasy jest na szczęście sporo. Także w kolejnym sezonie fajnie sobie zaczniemy, może od jakichś zakupów czy coś takiego. A tymczasem, uwaga, uwaga, koniec sezonu. Niestety nie udało mi się zająć miejsca, czekaj, z którego? W pierwszej piątce muszę zająć miejsce, o widzicie, w pierwszej piątce. Także no już w kolejnym sezonie to się na pewno stanie. A tymczasem zapraszam do zostawienia subika, zapraszam do zostawienia łapeczki w górę, no i zapraszam niedługo na kolejny sezon tych skoków. Elo!